Okay, so to the participant of the next weekend workshop, uh, we, we, we're gonna see, uh, I'd like you to tell us what you need to, when we start the workshop, I will ask you, tell us what you need to improve your work.
I jeszcze parę słów adresowanych do uczestników przyszłych warsztatów w przyszły weekend. Na początku poproszę Was, abyście podzielili się, jeżeli są jakieś rzeczy, które chcielibyście usłyszeć, aby poprawić swoją pracę, no to będzie na to czas podzielić się tym.
What is your biggest problem when you are in a session with a client?
Drugie pytanie. Jaki jest Twój najwię-, największy problem, kiedy prowadzisz sesję z klientem?
Which pathology is the most problematic for you to deal with?
Która choroba, która patologia jest dla Ciebie najtrudniejsza? Najtrudniej Ci się z nią pracuje?
Are you at ease with identifying the key conflict?
Czy łatwo Ci przychodzi identyfikowanie kluczowych konfliktów?
Please share your best success.
Hmm, opowiedzcie swoje najlepsze sukcesy.
Of course, it's not everybody will be able to talk, but we're gonna pick a name, we're gonna pick a number, and people will be invited to share.
Oczywiście nie każdy będzie mógł zabrać głos, będą wybrane pewne osoby, czy na przykład liczby, tak, i niektóre osoby będą zaproszone, żeby się podzielić.
And if you had to share an unresolved case that remained an obsession in your mind, what would it be?
I też takie pytanie, gdybyście mieli podzielić się jakimś takim nierozwiązanym przypadkiem, który stał się dla Was obsesją w Waszej głowie, to co by to było?
So we're gonna spend around one day on neoplastic diseases, different conflict, new conflicts.
Też poświęcimy jeden dzień omawiając choroby nowotworowe i inne konflikty, nowe konflikty.
And then we have different questions that we're gonna go through. I've written them here.
I też omówimy sobie różne pytania, które sobie tutaj przygotowałem.
We're gonna see what can we do to help during the healing process with anxiety, with all the stress of the repair phase.
Zobaczymy, co możemy zrobić w, pro-, w procesie leczenia, zdrowienia, jak poradzić sobie z problemem niepokojów, tak? Jak to wygląda w różnych fazach.
And then we're gonna see also how to deal. I, I don't, I never know ahead of time, okay? But we're gonna, we're gonna try to find a way to deal, what can we do to deal with the family that quite often create a stress in our recovery phase.
Również, tutaj tego nigdy nie wiem z góry, ale czasami to jest też ważne do, do, do przemyślenia, co, w jaki sposób na przykład możemy poradzić sobie z najbliższym otoczeniem, często rodziną, która może stanowić swego rodzaju wyzwanie w fazie, w fazie zdrowienia.
And for some clients, the most difficult is to be isolated during the, he-, the healing process.
Dla niektórych osób najtrudniejszym doświadczeniem jest to, że czują się, czy są odizolowane w tym procesie zdrowienia.
And then what can we do with the loss of vitality, hair loss, change of appearance? How can we deal with the low self-esteem experienced by the client?
W jaki sposób możemy również sobie poradzić ze spadkiem tych sił witalnych podczas na przykład chemioterapii, utrata włosów, zmiana wyglądu, zmiana poczucia własnej wartości, w jaki sposób pomagać klientom.
And this is a very important part of the problem because it's one of the reasons why people go down instead of coming up, because they experience hopelessness during that time.
Jest to bardzo ważny aspekt, bardzo ważny problem, który sprawia, że zamiast poprawiać się ich stan zdrowia, to się pogarsza, bo to jest ten stan beznadziei, który osoby doświadczają.
Okay, and then we're gonna see all form of anxiety, okay,
Powiemy sobie też na temat kwestii właśnie tych lęków, niepokojów.
and all kind of problem related to the conflict of diagnosis, but also the secondary effect of the treatment.
Powiemy też o różnych konfliktach związanych z diagnozą, ale także konflikty związane ze y, wtórnymi y, objawami dotyczącymi terapii, leczenia.
We'll have a word about gratitude again.
Będziemy znowu też mówić na temat wdzięczności.
Okay, and then we're gonna review the, the, the principle of the trauma, what to do, okay.
Omówimy sobie też, powtórzymy kwestię traumy, co robić.
Okay, and then I'm gonna talk about an aspect of the conflict of biology, uh, related to vaccination.
Powiem też o pewnych aspektach biologicznych konfliktu szczepionki.
And then we're gonna talk about some reminders about letting go,
Też omówimy sobie jakby takie przypominające elementy dotyczące technik uwalniania, odpuszczania
a few words about continuity and quintessence.
i kilka słów na temat kontynuacji i kwintesencji.
So I wish this next weekend to be an, uh, an interactive workshop where we share, we exchange our different, about all these topics.
I życzeniem moim jest, aby przyszłe warsztaty w następny weekend miały taki charakter interakcji, gdzie będzie okazja wymieniania się poglądami, uwagami na różne tematy.
So it is never too late to have a happy childhood.
Jako że nigdy nie jest za późno, żeby mieć szczęśliwe dzieciństwo.
And this is why healing is to heal the child within ourselves.
Hmm, dlatego też proces uzdrawiania, zdrowienia to jest to uzdrowienie dziecka, które jest w nas.
Most diseases today bring us back to a moment we were hurt as a child.
Wiele chorób, które pojawia się teraz w naszym życiu, tak naprawdę pojawiły się w pierwszej kolejności w naszym dzieciństwie. Wtedy były te rany po raz pierwszy odczute.
So, th- so this is the program that I, I convey you to come for next weekend.
I to jest program, który, co do którego zachęcam Was, abyśmy się spotkali na przyszły weekend.
And I would like to finish this presentation by be aware the subconsciously constantly talks, nobody's listening.
I jeszcze na koniec chciałem przypomnieć zdanie, które już powiedziałam, że nasza podświadomość cały czas mówi, tylko że nikt tego nie słucha.
So I wish you become active in your healing process, that you don't wait to be sick to react. Start right now with your consciousness,
A więc życzę Wam, żebyście byli bardzo aktywni w swoim procesie uzdrawiania się, tak żebyście nie musieli zachorowa-, zachorować <clears throat> i potem reagować na to, co dopiero się pojawi.
which means write down right now all the emotional trauma that has never been resolved until now.
A więc działajcie już teraz. Zróbcie sobie listę wszystkich traum emocjonalnych, które czujecie w waszym życiu, nie zostały jeszcze rozwiązane.
Write down everything you wanted to say to someone that you never said. Write down like if you have a chance to talk right now to that person.
Zapiszcie sobie wszystkie słowa, których nie powiedzieliście jakiejś osobie, coś, co kiedyś chcieliście komuś powiedzieć, nie było okazji. Zróbcie to teraz, napiszcie to.
Okay, and then we're gonna see what kind of work we do with awareness, with the light of the consciousness, and, and with the mind next weekend.
I w przyszły weekend zobaczymy, w jaki sposób możemy pracować ze, ze świadomością, światłem świadomości, z naszą, naszą yy, uważnością.
Pe- people who never have, people of you who have never attended any level in the Recall Healing, I invite you to attend level one, two, three with Doctor Michelle Schroeder. It's very important.
Osoby, które wcześniej nie uczestniczyły w warsztatach podstawowych na poziomie jeden, dwa, trzy, zapraszam Was na te warsztaty, które prowadzi doktor Michelle Schroeder
And all the other complementary workshops.
i również inne uzupełniające warsztaty.
Okay, so I'd like to complete this, uh, this, uh, presentation with by expressing my gratitude to all the students that have been following me over the last thirteen years. Thank you so much for being there. You have really been a part of my life, and the work I've done, I would never have done that if I was not stimulated by you. So thank you so much.
Również na koniec <clears throat> chciałbym bardzo podziękować, wyrazić sobie swoją wdzięczność studentom, moim studentom, którzy są niektórzy ze mną od trzynastu lat. Jesteście częścią mojego życia i tak naprawdę praca, którą wykonałem, nie byłaby możliwa bez Was. Dziękuję Wam za to.
And thank you, Irena, for pushing me always in that direction.
I Pani Ireno, również podziękowania za to, że zawsze był ten bodziec popychający mnie w tym kierunku.
Włączmy.
Dziękuję.
Thank you so much.
Dziękuję bardzo.
Gilbert, dziękujemy serdecznie. Doktor Gilbert Renaud, proszę Państwa, jak zwykle niezwykły, jak zwykle niezwykły, no właśnie wykład na poziomie biologicznym, na poziomie duchowym, bo oprócz tego, że dzieli się wiedzą, otwarte serce i cały czas mamy ten kontakt duchowy. Dziękujemy bardzo za obecność w naszym życiu trzynaście lat zawodowym i za prowadzenie tysięcy, tysięcy ludzi z całej ziemi.
Thank you. Thank you all.
Mamy czterdzieści kilka krajów w tym temacie tutaj Recall Healing. Moi drodzy, widzimy się z Gilbertem w piątek. Jeżeli ktoś z Państwa nie skończył jedynki, można kupić nagranie jedynki, jest taka możliwość. A z Michelle Schrader widzimy się na początku września, siedemnastego dziewiętnastego września, stopień pierwszy, potem stopień drugi, trzeci, wszystko wrzesień, październik. Medycyna chińska, Recall Healing, drugi temat będzie i pierwszy raz będą warsztaty Toolbox online, także zapraszamy serdecznie na jesień. Autor książki Recall Healing, biologiczne, emocjonalne znaczenie chorób i zachowań, Gilbert Renaud, dziękujemy serdecznie.